Boję się o swoje życie. Ale jak to się mówi, YOLO. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, palisz się. O fuck, okej, palisz się. Tu i... Fuck, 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 fuck! Siema, ja jestem Blow i witam was w kolejnym odcinku z dziesięciu najdziwniejszych aplikacji na telefon. Ale jeszcze wcześniej chciałbym, abyśmy sobie przypomnieli pewien moment z poprzedniego odcinka. Wbijamy pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, o ile nam się w ogóle uda. Udało się nam i w ile? pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę w pięć godzin. W jaki kuźwa sposób? Ale poważnie sam tego nie ogarniam, gdy jakiś youtuber do mnie napisał, że jest już pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę po pięciu godzinach, to najpierw pomyślałem sobie, kurczę, przecież on żartuje. Wbiłem tam, zobaczyłem pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę i moja jedyna reakcja to była o kur... I aktualnie, gdy nagrywam ten odcinek, pod odcinkiem jest osiemdziesiąt dwa tysiące sześćset piętnaście łapek w górę. Jak? Nie mam pojęcia, ale umówmy się, że jeżeli pod tym odcinkiem będzie sto tysięcy łapek w górę, naprawdę tutaj już nie wiem, czy nam się uda, ale jak będzie sto tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to ciśniemy z kolejnymi dziwnymi aplikacjami. Więc próbujemy, a ja będę wtedy szukał aplikacji i może tym razem dacie mi troszkę więcej czasu, a nie pięć godzin. Teraz przechodźmy do aplikacji, bo dzisiaj będzie erotycznie, ogniście i w ogóle będę mógł zginąć, także oglądajcie. Także pierwsza aplikacja, którą wam pokażę, nazywa się ManPoke i kosztowała mnie całe trzy złote, czyli jednego dolara. Naprawdę, nie żałuję żadnego centa, który wydałem na tą zajebistą aplikację, więc kliknijmy sobie, ikonka już jest zajebista i widzimy. Widzicie mężczyznę w garniturku i cała aplikacja polega na tym, że po prostu sobie klikamy
Ouch.
i on wydaje dźwięki.
Cut it out.
Rozumiecie tą zajebistą aplikację? Nie, to jest gówno. I oni za to wzięli ode mnie dolara. Rok dwa tysiące szesnasty.
Ouch.
Oni za to wzięli ode mnie trzy złote.
Cut it out. Oh dear. Cut it out.
Jak? W jaki sposób? Czy naprawdę ktoś kupuje tą aplikację w innym celu niż dla beki?
You'll hear from my lawyer.
Poważnie, jestem w lekkim szoku wciąż, że zrobili aplikację, gdzie klika się na gostka w garniturze i on wydaje dźwięki.
Manners, please.
Ogólnie też, ziomeczki, pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, która waszym zdaniem aplikacja
Była najdziwniejsza.
Bo jestem ciekaw, zobaczymy. Aplikacja numer dwa o nazwie Love Tester. Po samej nazwie przed wbiciem pewnie wiecie, że aplikacja po prostu polega na tym, że klikamy Start the Love Tester i wpisujemy nasze imię i imię osoby, którą chcemy przeanalizować. Nie wiem, czy można to tak nazwać, no ale dobra. Wpisujemy swoje imię, na przykład Karol, Jola i sprawdzamy, czy do siebie pasujemy. I dla mnie takie testy są dziwne, bo moim zdaniem, czy naprawdę aplikacja na telefon powie nam, czy do siebie pasujemy? Really? No ale dobra, analizujemy. I jep! Co nam wyszło? Ta para jest taka, że inni mogą być o nią zazdrośni. A jakbym wpisał na przykład yy, Karol i Naruciak. Bo na mojej grupie Piony Blowa niektórzy takie analizy robili, także sprawdźmy. Mam nadzieję, że będzie zgodnie z prawdą, czyli że nie pasujemy do siebie, bo ja nie wiem. W skali od jednego do dziesięciu ta para ma jedenaście. Także jak widać, nie można wierzyć w to, co w tej aplikacji jest napisane, ponieważ jak widać, no, są tutaj kłamstwa. Jakbyśmy wpisali Karol i Wojtas. Okej, przeanalizujmy. No dawaj! This couple is on fire. Boże, dobra, kończę, to jest durna aplikacja. Kolejna dziwna aplikacja, może nie aplikacja, a klawiatura, czyli Click Wheel. Klikamy i ogólnie jest to klawiatura na iOS. Chciałem wam ją pokazać, ponieważ jestem ciekaw, czy naprawdę ktoś na tym pisze. Ja zrobiłem sobie jakiś dokument w notatniku i pokażę wam, o co chodzi w tej klawiaturze. Mamy, jak widzicie, kółko i po prostu sobie przechodzimy i sobie wybieramy literkę, klikamy i tak dalej. Czy naprawdę komukolwiek pisze się wygodnie i szybko na takiej klawiaturze? Jakbyście też byli ciekawi, jak się kasuje, jak się robi spację, to na przykład po prawo jak klikniemy, to spacja, po lewo to jest przejście, na górę to jest skasowanie, a tutaj na dół jak klikniemy, to robimy duże znaki drukowane. Tak. I ogólnie moglibyśmy zrobić test, a mianowicie jak szybko będziemy tutaj pisać, więc napiszmy słowo kupa. Tak, panie Kupa. Najpierw napiszę na tej klawiaturze, później na normalnej i zmierzymy czas, gdzie było szybciej. Wydaje mi się, że odpowiedź jest prosta. Więc uwaga, czas start. Okej, czas koniec. Dobra, mm, kupa. Od razu mówię, że zrobiłem to ze spacją, więc w ogóle mi nie wyszło. I teraz zróbmy na normalnej klawiaturze słowo kupa. Także widzicie, co wygrało. Napiszcie, czy korzystalibyście z tej klawiatury, bo jestem ciekaw, czy ktokolwiek korzystałby z tej klawiatury. Kolejna zajebista aplikacja to Blower. Tak, już sama nazwa jest zajebista i jak widzicie po ikonce będzie ognisto. Będzie. Także tak, cała aplikacja polega na tym, że mamy po prostu Aż musiałem przestać nagrywać to na komputerze, więc teraz wam to pokażę. Ogólnie polega to na tym, że mamy dmuchawiec, wiatrak, tak chyba to można nazwać, i po prostu klikamy on i wieje. Z głośnika. Czy ja nic nie czuję, żeby wiało. I mamy tutaj, jak widzicie, inne style, ale mamy zajebisty wiatrak, który jest jeszcze większa moc ma, więc sprawdźmy go, może on będzie rzeczywiście o wiele lepszy. Uff. Jezu, jak to wieje! Masakra. A tak serio, what the fuck. Ale to, co mnie zaintrygowało w całej aplikacji, to to, że mamy tam mnóstwo przykładów, gdzie ta aplikacja gasi świeczki. Sprawdźmy to! Dobra, świeczki nie mam, ale mam kartkę papieru. Także jedyne, co trzeba zrobić, to zapalić tą kartkę papieru i ją ugasić naszym wiatraczkiem. Zobaczymy, czy się uda, więc boję się o swoje życie. Ale jak to się mówi, YOLO. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, palisz się. O fuck, okej, palisz się. Tu i... Gaś! Fuck, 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 fuck! To jakoś się udało <laughs> przeżyć. Ale co do tej aplikacji, to nie działa. To jest w ogóle... To jest jakieś gówno, kurczę, bo jak wejdziemy sobie, jak tutaj widzicie w D, w instrukcję, to macie tutaj, że mój iPhone ma największą moc dmuchania, a tak naprawdę w ogóle nie czuć, jak dmucha i nie wiem, albo ja mam popsuty głośnik i to źle dmucha, albo to jest fake and gay. Ale o tyle jest spoko, że mamy fajną animację, jak chcemy to zatrzymać. To akurat jest na propsie, ale ogólnie aplikacja nie działa, jak widzieliście, bo nie ugasiła mi pożaru. Kolejna apka o nazwie iNap and Work. Jak już widzicie, aplikacja jest bardzo prosta. Po prostu konfigurujemy sobie tutaj dźwięki, które mają lecieć, czyli na przykład kliknięcia myszki, czy kliknięcia na, w klawiaturę, czy tam yy, szarpanie kartkami, yy, dziurkacze, pisanie i tak dalej. I później sobie klikamy na. No i słyszycie te wszystkie dźwięki. I ogólnie apka polega na tym, że możemy to sobie odpalić, pójść spać i pięknie udawać, że pracujemy. What the fuck, naprawdę ktoś używa tego do spania w miejscu pracy, ale powiem wam, że mimo, że ta aplikacja jest dziwna, to jest chyba bardzo użyteczna. Jeżeli pracujecie, to korzystajcie z tej aplikacji, ustawcie sobie wszystko na sto procent, frekwencję, czyli tam produktywność pracy też na, na faster, żeby nasz pracodawca myślał, że zajebiście pracujemy. Klikamy nap i idziemy spać. Poza tym mamy oczywiście tutaj napisane, ile już drzemek wzięliśmy, także będziemy wiedzieć, ile już pracujemy. <laughs> Ale ogólnie jak dla mnie aplikacja mega dziwna.
Kolejna aplikacja o nazwie F M M. Klikamy, jak widzicie mamy pięknego pomarańczka. Dobra, nie tak pięknego, ale ogólnie w Funny Movie Maker możemy sobie wziąć na przykład truskawkę i być ustami truskawki. Siemanko, ja jestem Minecraft Truskawka, a to jest kolejny odcinek z Minecraft. Zamknij. Ale ogólnie polega na tym to wszystko, że po prostu możemy tworzyć jakieś krótkie, śmieszne filmiki. I możemy być też na przykład, to jest jabłko? Co to jest za owoc? Cześć, ja jestem Blow. Możemy też sobie swoje twarze wziąć, na przykład kamera, możemy zrobić sobie zdjęcie y, jakiegoś youtubera i być jego ustami. Tak, więc uwaga. Okej, śliczne zdjęcie, naprawdę. <laughs> I teraz wycinamy. Cześć, ja jestem Blowek i moglibyście dać lajka, y, bo lajki są super. Także dawajcie lajki! Sorry, wczułem się w Blowka, ale też możemy się zamienić w moją dziewczynę, ponieważ ja już sobie się bawiłem tą aplikacją. Cześć, ja jestem Ola, a to jest kolejny odcinek z Minecraft. Przepraszam, pozdrawiam cię. Bardzo cię kocham. Kolejna zajebista aplikacja, czyli My Opener. Nie macie otwieracza do butelek, nic się nie stało. Macie telefon, więc klikam My Opener. Ogólnie w App Store to wszystko było pokazane jako już możemy otwierać butelki tym i tak dalej, i tak dalej. Więc mam jakąś tutaj buteleczkę i ją otworzymy. A raczej spróbujemy się otworzyć. Tutaj też mamy info, poradnik jak to zrobić. Możemy sobie wybrać drink i napój, nie? I mamy poradnik jak to otwierać, więc spoko. Musimy po prostu tak. A musimy kliknąć, tak? Dobra, chyba sobie poradzę. Dobra, pyk. Pyk. Albo ja kurczę nie potrafię otwierać butelek telefonem i aplikacją do telefonu, albo nie wiem, no ale... Pyk. Otworzyło się. Widzicie? Te aplikacje są zajebiste. Jakbyście pytali, co piję, to soczek. Naprawdę. Wasze zdrowie. Zaskoczę was, ale nie, ta aplikacja nie działała. Można otworzyć butelkę telefonem i naprawdę nie ma z tym problemu, jeżeli my jesteśmy w... mamy do tego wprawę, ale no aplikacja nam tego na pewno nie ułatwi, że będziemy otwierać butelki telefonem. Także nie. Mieliście kiedyś ochotę przywalić komuś w łeb? Na przykład youtuberowi. Na przykład mi. Pewnie tak, dlatego mamy super aplikację o nazwie Face Fighter. Tak, to zabrzmiało jak jakiś mango i tak dalej, ale tak, mamy Face Fighter. Pewnie wiecie, o co chodzi w aplikacji, po prostu tworzymy sobie nowego gracza, Karol, okej. I po prostu cały motyw polega na tym, że możemy stworzyć sobie gracza i bierzemy sobie na przykład kamerę. Jak widać, nie jest to w stu procentach dopracowane, ale nie, nie, spokojnie. Dobra, tworzymy sobie gracza.
No nie mów, że ja zapłaciłem za to trzy dolary i to nie działa. Podejście numer dwa, więc mamy aplikację Face Fighter i możemy stworzyć sobie przeciwnika. Czyli klikamy po prostu Make Foe i robimy sobie przeciwnika. Możemy zrobić sobie z kamery, możemy sobie zrobić z biblioteki zdjęć. Ja sobie... Znowu, kurwa, znowu to nie działa. I teraz wybierzmy sobie ten brzydki ryj i klikamy sobie go wybierz. Możemy też oczywiście zmienić tło, gdzie będziemy go bić. I możemy sobie też zmienić broń. Możemy go nawet przywalić mu z patelni, ale jak widać, to wszystko kosztuje. To są też inne efekty, bla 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 bla. No jakoś to się tam różni, nie wiem, nie mam pieniędzy, bo to też kosztuje. Możemy też tutaj jakieś kombosy sobie le- lepsze zrobić, tak, które będą fajnie wyglądać. Ja też jestem biedny, więc kliknę sobie takie coś i mamy. Okej, i fight. Fight, fight. Ja jestem player jeden i teraz bijemy mnie. I jeb, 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 jeb. <laughs> I to, co jest piękne, to te efekty. Widzicie, jak ja wyglądam? To już to jest piękne. No, no przyznajcie, że to jest zajebiste. I teraz możemy użyć furii. Czy jakiegoś tam łomu. No jak widzicie, ja tu już jestem pokonany. No, jak widzicie, nie jestem dobrym fighterem. Wystarczyło, że po prostu ponapierdzielałem w kl- obojętnie jakie klawisze i siebie samego pokonałem. Także aplikacja ciekawa, jeżeli macie ochotę, to możecie sobie ponapierdzielać w osobę, którą nie lubicie. Nie róbcie tego. <laughs> No, ale możecie się wyładować. I ostatnia aplikacja, która jest świetna. Tak, podobało wam się te wirtualne asystentki, dziewczyny i tak dalej, więc teraz wam pokazuję Kawaii Assistant. Nie wiem, czy źle dobrze czytam, jeżeli źle, to bardzo przepraszam. Ale jak widzicie, mamy panią asystentkę. Czy jest ładna, czy nie, to już wasze zdanie. dwa na dziesięć. I cały motyw tej aplikacji polega na tym, że mamy kilka rzeczy. Możemy na przykład ją zapytać o coś. Na przykład ona teraz nas zapyta, co chce wiedzieć. I na przykład ją, kurczę, pytamy, czy twoim zdaniem jestem zajebisty?
いいえ、そう思わないわ。
Nie, nie myślę tak. Dobra, ale każdy się myli, więc jeszcze raz. Czy jestem zajebisty?
多分、でも 確かじゃない。
No jakie może, ale nie jestem pewna. To akurat zadawanie pytań yy, do niej nie działa poprawnie, ale są kolejne rzeczy, a mianowicie games. Aha, jeszcze wam nie pokazałem fajnej funkcji, że możemy ją trycać.
やめて。
Widzicie? I ona się wkurza. I jak ona się wkurzy, to nie wiem co wtedy.
やめてって言ってるでしょ。
Możemy też jej dmuchać.
やめて。
Zajebiste, nie? Dziwnie się czuję dmuchając do telefonu i...
やめて。
A dobra, to jest w imię nauki, tak? Żeby wam pokazać, jak to działa. O.
やめて。
O.
もういい加減にして。
Mam tego dosyć.
Ej, masz szczęście, już się naprawdę wystraszyłem, że nie pokażę moim widzom yy, wszystkich twoich <laughs> funkcji.
少しは学 習してくれる？
Więc ona już się wkurzyła, więc nie będziemy jej dalej wkurzać. Mamy też tutaj notatki. Ona ma, jak widzicie, dyktafon i po prostu klikamy record.
いいよ、撮 影して。
I ona mówi, że nagrywa nas i po prostu sobie gadamy coś bla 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 bla, czas nam leci, stop i ona później, jeżeli chcemy, to sobie klikniemy memos, czyli te momenty i możemy sobie odpalić, co tam gadamy.
もう終 わったの？
Pyk.
これが今の映像だよ。
Gadamy coś bla bla bla. No, taka tam asystentka. Poza tym mamy gifty, dokładnie tak, ja jej już kupiłem jeden gift, a mianowicie kimono. Jest też ciastko, jak stare, dobre, polskie przysłowie mówi: pokaż cycki, dam ci ciastko. Chyba nigdy nie istniało takie <laughs> przysłowie, ale nieważne. Możemy kupić jej ciastko, kupujemy i ona dostanie ciastko.
私に？美味しそう。
Cieszyć. <laughs> Wszyscy są szczęśliwi. No i ona sobie zje, zje ciastko na naszych oczach i my, my się cieszymy, o, kupiliśmy jej ciastko, jesteśmy tacy dżentelmeni, no.
美味しい。
I ona zapyta nas, czy chcemy z nią zjeść. O, i będzie chciała nam dać.
私と一緒に食べたい？
Spadaj z tym. I ona teraz pyta, czy chcemy, czy nie.
美味し いよ。
No dobra, powiemy, że tak, żeby jej nie robić przykrości. O i widzicie, jaka jest szczęśliwa teraz?
ね、本 当美味し いでしょ？
Ten pasek pokazuje jej szczęście.
ありがとう。
No. I też to, co możemy kupić, to bikini. Chcecie, żebym kupił jej bikini? Wiem, że chcecie zboczeńcy. Ja też chcę. Sprawdzimy, a zarabiamy kasę grając z nią w papier i nożyce. Tak, to jest dosyć dziwne, ale naprawdę jest to no dosyć wkurzające, jak mamy na przykład...
イェーイ。Oh no。
Okej, udało nam się. Z ileś tam kasy i cały czas y, nas niszczy.
イェイ。
No i trochę mi to pewnie zajmie.
うん、もう。
Okej, wygrałem.
あー。イェイ。
No kuźwa! Można oczywiście podwójną stawkę dać.
イェイ。
W ogóle jest jakakolwiek osoba, która nie grała kiedyś w kamień, papier, nożyce? Napiszcie mi w komentarzu, czy jak ktoś nie grał, jestem ciekaw.
イェイ。
Nie, dobra. Teraz robimy cięcie i wrócę, jak to ogarnę i z nią wygram. Udało się, dokładnie tak. Nareszcie mam te dwieście coinsów i mogę kupić to bikini. Jeżeli to będzie jakiś shit, to się wkurzę, ale naprawdę bardzo długo mi to zajęło i nie pytajcie, czemu jestem w kapturze, sam tego nie wiem. Ale nieważne, klikamy gifts i bikini. Czy chcę kupić? Oczywiście, tyle zarabiałem te pieniążki, żeby pokazać ludziom, jak to wygląda.
てみるね。
Boję się, ale dobra.
どう思う？
Co myślę? No myślę, że nie masz cycku, więc tak słabo.
えー、気に入らないの？
Ej, ale no nie obrażaj się, nie... Nie... Także to tyle. Nigdy nie mówcie takiego czegoś kobiecie, nie?
A ja wam, ziomeczki, bardzo dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, sto tysięcy łapek w górę. Ciśniemy z kolejnym odcinkiem, więc gorąco was zachęcam do podesłania tego odcinka znajomemu. Może mu się też spodoba i też zostawi łapkę w górę i będzie odcinek szybciej. Ale mam nadzieję, że nie będzie tak szybko jak ostatnio. Yy, coś jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem też was zaprosić bardzo gorąco do subskrybowania mojego kanału. Tam macie tam albo tą, tu albo tu, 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 nie wiem. Macie czerwony guzik, zasubskrybujcie, będziecie wtedy na bieżąco z moimi odcinkami. Zapraszam was też na Face, na Instagrama, na Snapa, wszędzie gdzie się da. Także tyle, dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się i piolo! Dzięki za obejrzenie tego genialnego, świetnego, epickiego, odjazdowego filmu do końca. Jeżeli ci się spodobał, to zostaw kciuka w górę. Tak, tak, nie zwlekaj, taka okazja może się już nie zdarzyć. Dzięki!